Pali się dioda czy nie? Nie, bo są wyłączone wszystkie. A świeci się? Ekran?
Mm, nagrywa się, widać.
Nagrywa się. Dobra. Okej. Koko czuje, że coś jest nie tak, ale nie wie, co jest jeszcze nie tak.
No.
<laughs> e, a więc tak.
Czuję.
E, powiedziałem, że będziemy parzyli yerbę, ale najpierw powiedziałem, że mam dwa jajka ugotowane od mamy w samochodzie, e, po które poszedłem i niby mieliśmy jeść po jajku na twardo.
Tak.
I po części, po części to jest prawda, ale Koko nie wie, że to...
Ale Tomek jest kłamczuchem. <laughs> Mhm. O fu!
<laughs>
O nie!
Tak, to jest chińskie jajko, które ma kilka miesięcy. Prosto z Chin, które było zakopane pod ziemią, w popiole.
Nie.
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 I ogólnie coś żółtego już wyszło z niego.
Nie wierzę.
Eee, także jajko było ogólnie w samochodzie przez noc.
O fu.
Mroziło się. Eee, także tak. Mamy jajeczko, które wygląda jak kauczuk w środku, bo jest całe czarne. Smakuje w miarę normalnie, ale sama świadomość tego, że przynajmniej trzy miesiące było pod ziemią. Eee, nie wiem właśnie, jak proces cały, cały...
Ja niestety wiem, bo miałam o tym prezentację.
Wiesz wszystko o tym?
Tak.
To opowiedz nam coś o tym, bo ja kompletnie nie wiem, o co chodzi.
Znaczy, może tak. Y, ja to tak pokrótce. Ym, przykrywa się... Przykrywa się.
Chcesz wziąć Wikipedię, odpalić telefon i przeczytać?
<laughs> Nie, nie. Y, to jajko się przykrywa mieszaniną y, mułu, jakichś różnych gałązek i ziół i wszystkiego.
Okej.
W szczelnym pojemniku się to zak- zakręca i się w ziemię wkopuje. A, i tam jest jeszcze wapno gaszone.
O, wapno gaszone, które zapobiega procesu y, psucia się, z tego co pamiętam.
Procesowi jak już. Ale ono właśnie z, yy, sprawia, że on, to jajko się tak zmienia.
Procesowi tak jest, to chciałem powiedzieć. Y, zmienia się tak, bo to jajko, jajko y, nie ma już żółtka, białka, tylko to białko <laughs> wygląda po prostu, że to jak karmel przezroczyste. Zaraz zresztą zobaczycie.
O Jezu.
E,
Yy, Tomek, ja nie wierzę.
e, wiesz co, mama źle zrozumiała. E, pomyślała, że ja jednak mi tak smakowało, że poprosiła koleżankę. Także dziękujemy bardzo koleżance mamy i mamie, która załatwiła to jajko. Eee, co zrobimy? Na pewno chcę jedno zdjęcie zrobić pamiątkowe.
No, chcę. O, ja też, o, ja też.
Eee, zrobimy je... Nie chcę na tym kłaść, bo na tym będę...
Nie, nie.
A może na tym? Tu będą skorupki tak szły?
A, bo to jest w skorupce, ja myślałam, że to jest obrane.
Tak, jest w skorupce. Chwila, to nam przeszkadza. Eee, bo to jest jednak one time.
Tomek, ale ty to jadłeś, prawda? Już.
I jadłem. Shoot.
I co?
I nie jest źle. Ogólnie jest yy, gorzej, wiesz co, jak mama mi to ogólnie przyniosła, odpakowała, to ja uciekłem na drugi koniec kuchni. Także yy, na pewno będę, będziemy potrzebowali nóż. Yy, będziemy potrzebowali nóż do tego. Tak, ja odsłaniam ci.
Chcesz zrobić e, tył?
Nie, jak rozkroimy, to to zrobię.
Dobra, uwaga, y, chwila prawdy. Y, także tak.
Boże.
Mamy chińskie jajko. One ponoć przynajmniej trzy miesiące w ziemi musi być. Y, data jest dosyć szemrana, bo y, jakieś wartości. Chcesz odczytać nam wartości z te? To nie ma tak, że za każdym razem muszą być w tej samej kolejności, prawda?
Nie, zazwyczaj są, ale, ale...
Ogólnie jajko jest bardzo zimne, bo było całą noc w samochodzie. Nie wiem, czy była minusowa temperatura. Jest dwa tysiące dziewiętnaście łamane na zero jeden zero dwa. E, pytanie, czy to był styczeń i drugi stycznia. E, ponoć to są daty pakowania. Czy, czy, czy nie ma sensu w każdym razie, skoro trzy miesiące leżało, to, to chyba ten... Czekaj, stop. Masz delikatne... O, szansa. Dobra. E, chcesz odpakować?
Nie.
Ja, ja też nie widziałem, jak to wygląda. Ponoć skorupka jest e, koloru innego.
Brązowa chyba powinna być.
Nie wiem, ale jest hermetycznie widać zgrzane, tak? Bo jajko jest naprawdę, nie wiem, coś dziwnego, żółtego.
Tak.
To jest jakaś, na...
Może pękło po prostu.
nie, to jest naklejka chyba jakiejś jakości? Nie, to nie jest naklejka jakości. Dobra, uwaga. Koko pierwsza wącha.
Nie, nie wącha, ja się boję.
<laughs> Koko nie wącha, bo się boi. Okej. No dobra, zapach jest taki podobny jak ostatnio. Kiedyś byłem ogólnie fanem całej historii chińskiej, w czym wszystko, wszystko bym, yy, że tak powiem, co chińskie, to, to się trząsłem, tak? Aczkolwiek już mi trochę to minęło, także właśnie nie wiem, czy ona powinna taka być.
No, jest biała skorupka.
Okej, mamy jajko. Nie wiem, czy Koko chce to pomachać.
Znaczy mogłaby, ale jakby się tak tym nożem nie wymachiwał, bo...
Nożem, y, tak, już, nóż już odkładam. Yy, pomachaj. Jeszcze jajko pomachaj. Jajko inaczej pachnie.
To jak jajko w sumie.
Jest delikatnie stłuczone. A tu jest...
Taki...
Tu jest zapach już... Yy... Tak, to już chyba na mnie nie będzie patrzone. Um... Że mam jajko. Potrzymaj sobie jajko. Wygląda jak normalne kurze jajko. Re ręce ten... Ręce jakoś yy, brzydko nie pachną. Jakieś jest tutaj odbite. Delikatnie pęknięte. Pewnie przy transporcie, tak? Dobra, yy, co robimy? Rozbijamy, no nie?
Mhm. Już chyba wystarczy.
Tak?
No.
Na pewno?
No na pewno.
Czekaj!
Był ten pęcherzyk powietrza, ale...
Tak, pęcherzyk powietrza, którego chyba nie chcę powąchać. Yy, chcesz pierwszą skorupkę oderwać?
Nie, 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 ja się boję.
No dobra. Czuję się, jakbym obrywał zombie ze skóry. Dosłownie.
Jak widać, jajko jest w kolorze brązowym. Skorupka jest prawie jak skorupka, no troszeczkę taka bardziej jakby nasiąknięta. E... Ale tak. O! Święta Wielkanocne przyszły wcześniej, tak? Wow!
Ta żółtka tak na dół spłynęła.
Nie ma jakiejś takiej super tragedii. Moim zdaniem. Idę opłukać to, w ogóle jakaś piana jest na tym. Eee, to nam nie będzie już potrzebne raczej, prawda?
Mm-mm.
Tak jakby mógł stoliczek poprosić tutaj bliżej, a ja to już wyniosę. Zresztą położę to na razie tu. Jajko opłuczę. Tak, jajko opłuczemy. Żeby było piękne. Okej, już piękniejsze nie będzie. Tak? Piękniejsze to jajeczko nie będzie. <laughs> Kto odważny trzyma dzbuka w ręku? Jeszcze z tym zielonym kolorem. Chcesz sobie zdjęcie zrobić?
Nie, jak rozkroimy może.
Słucham?
Jak rozkroimy może.
A, rozkroimy za chwilę, ale ja chcę zdjęcie jeszcze zrobić z tym. Ech. Czy mogłabyś mi pomóc ze skórką? Dziękuję. Hmm. Czy mój kciuk zadziała? Zadziałał? Nie będzie. Shoot. Nie, to jajko to trzeba trzymać w ten sposób. Ale tak błyszczące, że nie może fokus złapać yy, telefon. Muszę na palca zmienić. Shoot. Shoot. Dobra, starczy tego dobrego? Shoot. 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 Okej. Okay. E, można skórkę? E, tutaj bliżej, tu pod łokieć.
Tu, tu, tu.
Dobra. Okej, uwaga! Czas przeprowadzić operację na jajku. E, nie wiem, jakie się prze... prze... Co to było? Jajko lewituje. Ej. Co jest grane?
No śliskie jest, a to nie jest, to jest nierówne, no więc...
Gramy w hokej jajkiem? No dobra. Ej, odbija się.
Dobra, już wystarczy, nie, nie molestuj jajka.
Dobra, koniec zabawy. Koniec zabawy, żeby dobrze było przy świetle widać kolor. Ale tam to było inne, yy, które ja jadłem. Było przezroczyste.
Mhm.
To nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle. Uwaga, przekrajamy.
A nie lepiej tak?
Niech będzie tak.
Bo żółtko jakby tak na pół.
Yy, jest, to już nie jest żółtko, to już jest turkus.
No dobrze.
To jest zgniła zieleń.
Byłe żółtko.
Yy, Okej. O, kawałek zombie wypadło. Eee, także tak. Jajko wygląda. Wygląda jak kamień w sumie. Ale nie pachnie źle. To nie jest taki zły zapach, tylko że tak, ym, nie wiem dlaczego moje jajko, znaczy moje jajko, to jajko, moje jajko, to jajko, które przyniosła mama ćwiarteczkę, to było przezroczyste, jak kauczuk. I sądziłem, że to też takie będzie. Nie wiem, czemu to jest jakieś niedojrzałe.
Być może.
Nie wiem, konsystencję ma taką gumiastą delikatnie, ale tak jak normalne białko, może bardziej jędrne. Eee, czy chcesz sobie zrobić zdjęcie degustacyjne? Nie, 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 nie wolno tego jeść.
No, ale ja bym chciała to, to usunąć.
No, bo to psuje, psuje ten.
Tak.
O, Koko, my nie jesteśmy ten profesjonalnymi tymi ludźmi.
No, to, to, to jakoś tak...
Nie, bo się rozmarzy i będzie jeszcze gorzej. Siód. Zrobimy jeszcze stąd. Siód. Może stąd? Siód. Wystarczy? No, tle swojego swetra będzie pięknie to wyglądało. Siód.
Nie wierzę.
Siód. Dobra. E, tak, że tak. To co, co? Kto degustuje pierwszy?
Ja nie.
Ty nie?
Nie, ja się boję bardzo, naprawdę.
I chcesz tego zjeść?
Nie.
A jednak się nie pobrudziło. To chcemy zrobić jeszcze jedno zdjęcie? Nie chcemy. Świat jest nieperfekcyjny i tak samo nasze zdjęcia. Koko, na zdrowie.
Czemu ja dostałam w tym większym? To było z twojego.
E, no dobra, trzymaj. Trzymaj, bo ci odjedzie jajko. Już nie jeździ.
Ja chyba, ja chyba bardzo nie chcę.
Koko, dawaj, najpierw yy, karmelowy kolor gryziemy, a później żółtko.
O, Jezus Maria.
Nie śmierdzi jakoś tragicznie.
Ale ma taki...
Jak nie zjesz, to ja zjem.
Białko jest bardzo sprężyste.
A smaku?
To już nie jest białko, bron... brąz... A w smaku jak białko praktycznie.
Możesz nie maskać, bo mnie to nie zachęca.
Lepiej się smakuje, jak się mlaska.
Mm, pierwszy raz słyszę.
Dobra, ja gryzę żółtko. Cienki bolku. No gryź ten.
Boję się, no nie, bo ja będę wymiotować, czy coś tam.
Nie bój się, naprawdę. Nie. Tylko nie na mnie, proszę.
Ach, ja się boję.
Kokuś, nie, naprawdę, ugryź sobie ten. Jest jędrne i jest, nie jest złe. <laughs> Nie jest złe. Jak na jajko, które ma przynajmniej trzy miesiące. Koko, nie możesz powiedzieć, że źle. W ogóle to, co było białko, to teraz jest brązowe. Nie ma tak naprawdę smaku za bardzo, tak samo jak białko. Prawda jest, co jest w żółtku. A, taka ciekawostka. Ponoć te jajka są jak wino i niektórzy nawet po sto lat yy, jakieś rarytasy wygrzebują za drogie ceny z ziemi. Także no nasze są takie, że tak powiem, bardzo budżetowe i, i dla przeciętnego zjadacza dzbuków. Yy, tak? Także no, naprawdę nie jest złe. Ja bym powiedział jak normalne jajko praktycznie. Z dziwnym posmakiem zombie. Nie, naprawdę jest, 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 jest całkiem spoko. Muszę jeszcze udokumentować, że na pewno było gryzione z moimi tymi...
Ja już chyba podziękuję.
Zjadłaś żółtko? A wiesz, to jest... Yy... <laughs> A rzeczywiście, żeś... Czekaj, ja najpierw ten muszę robić tak. Siut. Siut. Powiem tak, Koko przeżywa to, co ja przeżyłem ostatnio, dlatego udziubała jak, jak myszka. Ciutu, ciutu. I już się podała. Yy...
Ja już dziękuję, naprawdę.
Nie jest... Wow! Przepraszam.
Ona.
Znajdę i zjem.
Znajdziemy. <laughs>
<laughs> yy... Koko nie jest źle.
Jest, jest źle. Nie, nie podoba mi się to.
Kokuś.
Nie, już nie, do, dość. Ja nie będę tego już jadła.
Yy, chodzi o to po prostu, że ty żyjesz tym, co ja żyłem ostatnio. I mi też było ciężko.
Ale ja...
I teraz jak jem, to już jest w miarę normalnie, bo to jest bariera psychiczna.
Słuchaj, nie, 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 nie smakuje mi. Zapach jest tak nieprzyjemny dla mnie, że yy, mnie mdli. Jest coś w tym zapachu takiego... Nie, odej, odsuń się.
A ten czubeczek tylko jakbyś odgryzła?
Nie, nie. Nie, będziesz miał pół, całe dla siebie.
Tylko że ja nie chcę. Będziemy zaraz na... Mm, nadal jesteśmy w koszarach, jak widać zresztą.
Tak, widać? I tu też widać.
Widać, widać.
Yy, idziemy zaraz na... Ja idę na grochówę wojskową i kaszankę z pajdą chleba.
Dobra.
Uuu, tak? Yy, także mm, nie chcę się za bardzo pychać tym.
Nie.
Ciekawe, jakie wartości ma odżywcze. <gasps> Koko, ale byś miała ten ciekawostkę na, na nauczenie, co?
Ja już o tym mówiłam prezentację niedawno.
Ty?
No, mówiłam ci.
Robiłaś research na ten temat?
No, no czytałam o tych jajkach. Mówiłam przecież przed, przed chwilą.
Ja wiem.
Czuć się. Tak, to było właśnie specjalnie.
Ja wiem, że robiłaś research, tylko pytanie, czy ty pamiętasz coś z tego?
No jajka, no. Wsadza się pod ziemię i one tam fermentują, czy coś robią.
Nie jest źle. Żółtko, białko jest bardziej jędrne niż chyba normalnie jest, no nie? Weź ugryź jeszcze, zobacz.
Nie, nie, dość.
Wyszukaj właśnie informację i przeczytaj z Wikipedii, co to jest. Ogólnie powiem tak, to mniej kiepsko wygląda w porównaniu do tego, które, które mama przyniosła jakiś czas temu do domu. Bo tam to było, to żółtko może było podobnego koloru, ale chyba było jeszcze ciemniejsze, bo było bliżej czerni. Natomiast karmel, to białko, było przezroczyste. Naprawdę było przezroczyste, tak jak, jak no nie wiem, jakieś cukierki czy lizaki karmelowe. No, było widać.
Jakie?
O właśnie, dokładnie takie były. Także nie wiem, czemu to jest. Yy...
Może jest po prostu zbyt młode.
Może. Mhm. Pokaż chwilę. Włącz zdjęcie na pełny ekran, jakbyś mogła. Mhm. Tak, przezroczyste jest, no. I to było właśnie zielono-czarne. Także tu jest lepiej to wygląda i chyba jest za młode. Następnym razem jak będzie, to przetrzymam je dwadzieścia lat.
Albo źle zrobione może. Znaczy nie no, przetrzymasz. Ono już zostało wyciągnięte, więc...
O, to prawda.
No dobrze, no to tak. Jajko na twardo wkłada się do blaszanego naczynia wypełnionego roztworem gliny, niegaszonego wapnia, soli, herbaty, łusek ryżowych i wody.
Głośniej.
Szczelnie się zamyka i odstawia na około sto dni. Tam dochodzi do procesu gaszenia wapna. Tak. No. To się podaje...
Na pewno nie chcesz kawałek?
Nie, y, to... <laughs> Otwórz buzię, to wyciągnę.
Tutaj jeszcze jest.
Nie, dzięki. To wyciąga się, y, znaczy to się przygotowuje z tym, z sosem sojowym, octem winnym albo imbirem.
Mhm.
To może rzeczywiście to lepiej smakuje.
Ogólnie przeszła mi ochota już na jedzenie śniadania.
To ja idę sama.
Nie, nie. Grochóweczka i kaszanka musi być dzisiaj.
O Boże, tak rano.
No a co to?
Przepraszam. <laughs>
Długi dzień, dzisiaj jest minus pięćdziesiąt procent i naprawdę ceny, bo wczoraj byliśmy na obiedzie, ym, ceny naprawdę ym, za porcję były bardzo dobre, no nie?
Mhm.
Wiadomo, że jak nie ma, jak nie ma, nie ma, że tak powiem, tej promocji, właśnie nie wiadomo, czy to jest co jakiś czas, czy to dopiero pierwsza ich z kolei, tak? W każdym razie normalnie wczoraj za obiad bym dwadzieścia dziewięć złotych zapłacił, tak? Dobrze mówię? A czternaście pięćdziesiąt było i naprawdę obiad był... Zresztą yy, na filmie wcześniejszym było zresztą widać film yy, z tego obiadu, także... Yy, I naprawdę yy, smaczny było, naprawdę było smaczne i chyba twój makaron też był smaczny, nie?
Oj, bardzo mi smakował, tak.
Także tak, jak najbardziej restaurację yy, można polecić. Dzisiaj zobaczymy, jak cała reszta wygląda, tak? Zupa krem z pomidorów, a mnie grochówka i kaszanka, później kaczka dla ciebie, tak, na obiad? Yy. A dla mnie to samo co wczoraj. Schabowy polski z ziemniakami grillowanymi.
Nie będziesz próbować czegoś innego?
Nie, bo tam nie ma nic innego. Są yy, schabowy z frytkami, no to ja frytek nie chcę, bo frytki to u babci ostatnio jadłem, tak?
Aha.
Yy, I tam nie ma nic innego, tak naprawdę fajnego. Zresztą zobaczymy jeszcze, ale raczej nie. Yy, fajnie, że w menu jest tak naprawdę pięć pozycji yy, głównych dań. Przystawki, między innymi właśnie kaszanka jest w cebuli yy, z czymś tam, z pajdą chleba i ogórkiem. Jest w przystawkach. Yy, co tam jeszcze jest? Zupy są, tak? Rosół, yy, grochowa, wojskowa i, i krem właśnie pomidorowy. Także dużego wyboru nie ma i bardzo dobrze, bo jak jest za duży wybór, to człowiek nie wie, co wam wybrać, tak? A tutaj musi się ograniczyć i, i wybrać sobie, także bardzo fajnie.
Mhm.
Okej, robimy cięcie i kolejny film będzie z testowania yerby De La Cruz, z tego co pamiętam, tak? Okej, nie chcę się uśmiechać, bo mam pewnie jajko na zębach. Nie patrzę. GoPro, stop recording!